Teraz, dziewczyny, musicie udawać szum ulicy. Na trzy.
A może być takie pi, pi, czy tylko
Ale jak na trzy?
A może być też to, co Kasia proponowała.
Miau, miau.
Miau, miau, miau.
To Kasia robi Kasia robi miau, miau, miau.
To ja robię miau, miau. Dobra.
Ja chcę sprzedawać bułki. Albo jak tego, jak z Pigmaliona, że kwiaty będę sprzedawać.
Co jeszcze jest na tym w ulicy? Kto robi w ogóle ten samochody?
Kwiaty za 2 zero, kwiaty.
Ja robię tylko
A już?
Zobacz.
Ale ktoś musi robić.
Będzie jakiś pies.
No dobra, ktoś będzie robił.
A ja nie chcę robić ulicy, bo mi się język plącze. Spróbuj.
Co?
Spróbuj zrobić. O, dobra, wiem.
To Paula rób albo Iza.
Ja robię.
Ja To ja też.
Dobrze.
A mogę się zaśmiać?
Albo
Nie.
Mm.